Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Margonem. Dzisiaj bijemy orlicę w trzech. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurwa, w maga bije. No, w sumie jest najsłabszy z nas, więc... O, mnie siekła. Dotyk. No, brałem dwa dotyki. Bez klątwy. <clears throat> Znaczy z jedną klątwą. Zaś dotyk. No, wirek zrobiła, suka. Zaś mnie siekła skrzydłem. To kurwa. Dotyk. Jednak dwa cebeki to jest piękne. Bez przerwy cebeki. O nie, bije mnie. A mam dwa dotyki, więc jest szansa. No, easy peasy. 9%. No zaś unika, to już hero by mogło jakieś spaść. Już hero by mogło jakieś spaść, nie? No, przegram z nim PvP, ale się spytam. To jednak pal jest. No, poszedł sobie. Dobra, a więc skoczymy jeszcze ubić sobie smoka. Quezon Kaidla. A to jeszcze nie, to Torunia pierw. Zaś bugi, no kurwa. Dobra, w takim razie tu będzie szybciej. O. Ktoś tu nam wybiła dwa. Niedobrze. Co to się dzieje z tym? No gdzie jest smoczek, bo trzeba logę zaraz.
Konkret to broń. Seta lepsze. Na tropa nie, ale na tego, na woja są lepsze seta. O, Seba cięte robił. No co za debil. Dobra, w takim razie jak on nas tam lognął, to idziemy na wersa, jak jest Seba. Zrobię krótkie cięcie, jak będzie grupa na wersa, to wrócę. A więc wracamy po Orlicy w trzech, teraz wers w czterech. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Łoby mnie teraz ogłuszył. Kutas. Ja, jakiś dotyk. Myro. Kurwa, dotyk. O, klątwa przynajmniej. W ogóle nie miałem hita, żeby dotyk wszedł. No 1%. Kurwa. No i chuj bombki strzelił.
Dawajcie chłopaki, wygrajcie to. Już jesteśmy w dupie. No kurwa, co oni robią? Ja jebie, bez sensu. A więc wracamy do Wersa. Tym razem w 7 nie powinniśmy już paść. To jednak już nie jest piątka. Więc pijemy Wersa. No, wyspę go. Będzie klątwę wziąć. Jezu, mama. Przepraszam bardzo, mi się pamięć na dysku skończyła i nie mi wywaliło nagrywanie. Ale dość szybko się kapnąłem dzisiaj i nie wypadło nam na przykład połowa meczu w CS-ie. Tylko chwileczkę nie było odbioru, że tak powiem. Grad kul, kurwa, we mnie pójdzie. A jednak w sebe. 20% easy będzie. Brakuje mi CBK na tym tancu, naprawdę. Przydałby się strasznie. Oho, ho. Ale przyjmijmy, że to jest posypanie, bo 2 hera to jest i tak dobrze jak na niego. A, weźmiemy sobie budki. Dobra, więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Nie, wróć. Nie dziękuję, bo jeszcze został nam jeden tytan. Mianowicie Renegat, którego wczoraj ubili. Którego wczoraj ubili.
Tu jest o 16. No to ten odcinek będzie oczywiście wieczorem, nie? Więc koło 16 jeszcze ubiorę Renegata i wrzucę wam ten odcinek. Zaraz wracam. A więc bijemy jeszcze przed Renegatem Magułę, a potem idziemy na Renę. No, ej, chłopaki. Czekaj, teraz muszę wziąć dwurękę, nie tak jak ostatnio. 10 jest. A coś ci strasznie szura. Jeszcze.
Kur... Już?
No lepiej. Kurwa, odcinek ledwo co ten wbiłeś do odcinku, a ty już dmuchasz nos? Jak Milek normalnie.
Cześć, witajcie. Dmuchałem w mikro, żeby go przedmuchać.
Aha, jeszcze ty nos dmuchasz. Więc bijemy Magułę, jest to trzeci już tytan dzisiaj, trzeci. Zaraz jeszcze pójdziemy na Renegata.
A ja sobie wbiję na CS Jackpot.
No to sobie wbijesz na CS Jackpot.
34, 35 centów jest.
Szalone.
No, kurwa, człowiek.
Takie budki z Maguły teraz.
O, przydałyby mi się.
No ale też bym łapał, nie?
Mi by się przydały najbardziej łapy chyba.
Ja wszystko łapię, nie? Bo to w dychę to i tak lepiej, żebym ja złapał niż ktoś inny.
No.
Motar dał Izakowi 2K, czujesz?
LOL.
A słyszałeś, że Izaka wczoraj okradli?
No, okradli go wczoraj.
Masakra.
Kutasy, nie?
No chuje.
Po odcinku coś ci powiem, co mój kolega, to jest po prostu kurwa masakra. Jaki on jest dojebany. Powiem ci, co w szkole odjebał dziś, wczoraj i dzisiaj. To jest normalnie masakra.
Sequel jak z tyłu został, patrz.
Bo Sequel dał mi tarczę słońca.
Aha.
Nie wiem na chuj.
Czemu tobie?
No bo myszka mu się omsknęła. Z tego co pisze.
A komu chciał dać? Mi?
Co? Nie, bo chciał podejść, a kliknął na mnie, kliknął na mnie.
Aha. Aha, bo nie przeczytałem na boku. Happy bije? Bije. To lejtowo. A walnę sobie głucha. Niech dostanie, kurwa.
A je. Ale wyjebał. Serio, homolotną kolejną legendę?
Jaką?
Kol jest gopli.
A to wiem, widziałem. No i gra kurwa 24/7 to...
No, no, no. Ej, dzisiaj ten... Nie chcesz może dzisiaj nagrać odcinka z CS-a?
Nie.
Czemu?
No nie mam siły do tej gry.
Czemu?
Jest chujowa.
Aha. Ty kurwa, jakiś typek tutaj widzę, tak się trochę już kurwa rozszalał o tym jetpocie, tak po 1 euro wbija, nie? Tak widzę, że snajpi pod koniec tych, co wbijają po 30 centów, nie?
Mhm. Mhm.
Chyba będzie trzeba mu ujebać trochę nosa. Co ty na to?
Zdecydowanie popieram ten pomysł.
Gorzej jak on mnie ujebie nosa.
No gorzej jak ci on ujebie nos.
Ale nie, raczej nie. Wczoraj na tym wbiłem na CSGO pot, nie?
No.
Nie CSGO pot, tylko bet, bezpot.
No.
O człowieku, ty. Było 150 euro w puli, nie? Typ ich odpierdolił na 6%.
Ile było?
150 euro w puli. Na 6% wygrał.
To nice.
A chciałem wbijać w to w kałachem.
Mogłeś bić, to już jest ryzyk fizyk potem.
No, ale to kurwa za mały procent by miał. Dużo za mało. Patrz, ile mi przywraca energii podczas kryta.
Ile?
52.
Skąd? A, masz przywracanie, kurwa. Jebany. O, pan powiedział nawet, że popierdolony, nie? W dych, jakbyśmy tak bili codziennie magułę, to może by coś spadło.
No teraz przywrócił mi... To jest kurwa zjebany.
Czemu?
Bo przed chwilą przywróciło mi 52 energii, nie?
No.
Teraz przywrócił mi 24.
Ale przy CK może. Podwójnym. To się robi razy dwa.
Nie, to się nie liczy.
Jak nie, to się robi razy dwa.
No i patrz, teraz też mi cios krytyczny, problem pomocy plus 26 energii.
Pojebany jakiś. To ja mam 51 energii.
A ile masz energii ogólnie?
Zaraz ci powiem. 266.
Ja 217!
No. To w ogóle jakiś pojebany.
Bez kitu. Ferrari do mnie pisze, elo, masz czas? Dasz system Orenę?
Noż kurwa. Napisz mu, że Myro idzie.
Nie, kurwa, nie mam czasu, żeby to napisać.
Dawaj na pota. Fajna stawka jest.
O kurwa. Zaloguj się dopiero, ja pierdolę.
Spokojnie, masz 1,5 minuty.
Tylko jak to przepierdolę, to się zajebie.
Mnie?
No.
Ja przez ciebie przejebałem wszystkie moje skiny.
A ja nie?
Nie? Ty przez siebie. Ja ci mówiłem, jak chcesz, to wbiję.
Ty mi powiedziałeś, żeby dawaj Seba, wbijaj. Pytałem się, Emyro wbijać? Wbijaj, wbijaj.
Ale ja nawet nie popatrzyłem na tą pulę, kurwa. A ja grałem z tobą wtedy, co przejebałem 5-7.
Aha, chyba mi się nie zaloguje. Ile tam czasu jeszcze do końca zostało?
Minuta.
Minuta?
No.
To powinienem zdążyć.
Ale to szybką ofertę rób, nie?
No wiem.
Jep.
A je, a je.
O. Yeah.
Kurwa! Nie zdążę chyba.
40. Tylko ja byłem wojem? To mam chyba dwurękę z maguły.
Nie, nie zdążę.
No nie, to już nie rób nawet.
Ale nie, dobra. Potwierdzenie mam ogólnie teraz.
To nie, to nie.
Potwierdzenie. Nie, nie. Ale poczekam sobie na następnego tabeta.
No.
Na pewno to coś bije.
Yeah, moja dwuręka.
A je, 5 euro, a je.
Kurwa, a fajnie byś zarobił. A więc lecimy jeszcze na Renę, robię krótkie cięcie i wracam, jak będzie grupa. A więc bijemy jeszcze Renegata.
<clears throat>
Spytam Buliego, ile chce za dodatki klanowe. Bo może by nam na Mordor zrobił, nie?
No, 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 no.
A je! 1 euro w becie, niecałe.
No. Ale to się jeszcze rozkręcić może.
Wiem, dlatego gdzieś tak w 40 sekundzie się wpierdalam w to. <laughs> Żeby nie odjebali.
Si. Patrz na czat tam. Si, si mi szmato. Kurwy jebane.
Ej, co to jest, że ma, powiedzmy, dostajesz waka, ale dalej grasz w CS-a, to można tak?
Jak?
No niektórzy mają, powiedzmy, że dostępne blokady WAK ileś tam dni temu i normalnie przecież mają konta w CS-a grają.
Ale nie mogą turniejowych grać.
W ogóle nie można grać, jeśli masz waka.
Nie.
Tak.
Na serwerach możesz.
Dobra, ja chyba wbijam w tego beta, czy nie? Wbijać?
A wbijaj.
Jak to przepierdolę?
Tep jest Miktan P4.
No jak ja jestem nad tym? Na smoku.
Aha. Idź. Najwyżej się wejdzie.
A je! Wbiłem kałachem, tylko jeszcze weszła mi oferta!
Jak to przepierdolisz teraz, to cię wyśmieję.
Nie, to nie będzie, to tak nie może być.
Może być.
Nie.
Tak.
90% mam. Jeden ma 4 niecałe, a drugi ma... Kurwa, no nic nie weszło prawie.
No, Putin wygrał.
O. Ale aż tak kurwa dziwnie mi się zrobiło, <laughs> jakby miał to przepierdolić.
Pozdrawiają tu ludzie z Renegata widzów. Więc też pozdrawiamy ludzi z Renegata, jak myślę. Bo już im się cisło, żeby F dać. Ale kurwa, słuchaj.
I idę tancem na kota w sumie.
Słuchaj. Czterech magów jest na Renę.
Tak.
No.
Aha.
Coś tu się nie da paść.
W sumie to idę tancem na Renę, wiesz? No i nie na Renę, kurwa, co ja pierdolę, na kota. Telefon to było.
Seba poszedł ZW, a my dalej bijemy Renegata. Ma już tylko 27%. Miks czterech tytanów dzisiaj, więc udało się. Zabrakło tylko królika, którego Bully i Fidel wybijają. Uch, Cebek za 11 k w Renę.
Okej. Dajcie mi strzał jakiegoś, bo chcę zobaczyć, ile mu wziąłem. Tu miał 18, 5%. Och, sypnął dwa hera.
No, jestem.
Sypnął dwa hera, więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka.
O kurwa!
Co się stanęło?
Gdybyś ty widział, co ja dostałem na ten!
A więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę oraz do zobaczenia w kolejnym.